Skrzydlaty świat poezji Guido Haromszeki. Cisza morska. Ucichły nagle wichry rozszalałe. Rozstąpiły się chmury ołowiane. Groźne grzywacze w pędzie zatrzymane. Obłaskawione morskiej pianie całe. Wygładziły się turbulentne tonie. Gdzieś z sinej dali nadchodziła cisza. W sukni utkanej z niebiańskich błękitów zanurzyła w nich swe matczyne dłonie. Życie to morze wiecznie rozhuśtane, grozi nam śmiercią, obdarza nas burzą, to nieustanne z żywiołem zmaganie. Może zmiarkuje, kiedyś się rozchmurzy, może obdarzy ciszy pełnym dzbanem, by jak za cara spocząć przed podróżą.